Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie rozgrywka z gry Battlefield Hardline. Dzisiaj zagramy sobie na mapce High Tension w tryb rozgrywki Blood Money. Ok, no i co? Za chwileczkę zaczynamy. Ogólnie mamy na środku mapki miejsce, z którego pobieramy kasę. My jesteśmy w tym momencie policjantami i są jeszcze oprócz tego złodzieje. I teraz tak, trzeba jak najszybciej pobrać z tego tutaj punktu na środku białego kasę, zanieść do swojego punktu albo dostać się do punktu drużyny przeciwnej i ukraść im tą kasę. Dobra, zapierdzielamy. Dobra, ja sobie wybrałem taki motorek. Teraz musimy się dostać do tego białego punkciku i tam pobrać cash. Oczywiście druga drużyna nie próżnuje. Stara się zrobić to samo. Dobra. Tutaj trochę ostrożniej. Ogólnie pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo fajne. Gdzie? O, to nasz. Okay. I teraz musimy zbierać cash. Potem będziemy latać z takim workiem kasy na plecach. Gdzie tam na niebiesko mamy nasz punkt zrzutu kasy. Wygląda to w ten sposób, że to jest samochód opancerzony, do którego musimy się dostać. Możemy lecieć tędy. Ogólnie wczoraj oglądałem Targi E3 i konferencję Electronic Arts, na której zapowiedziano, że od dnia dzisiejszego, praktycznie od wczoraj wieczorem, dostaniemy betę do gry Battlefield Hardlines. Oczywiście od jakiegoś... O, teraz składamy kasę. Dobra. Oczywiście od już paru dni było wiadomo, że jest w produkcji ta gra. Tygodnia albo dwóch. Medkit, proszę bardzo. Masz medkit. No i jak tylko to usłyszałem, dokończyłem konferencję Electronic Arts na E3 2014 od razu poleciałem do komputera i zarejestrowałem się do bety. Dzisiaj rano mogłem już ściągnąć tą betę i sobie w nią elegancko pograć. Pograłem troszeczkę. Pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo fajne. Coś nowego, coś świeżego. Fajnie się to sprawdza. Przynajmniej pierwszy tryb rozgrywki, który mamy możliwość wypróbować w becie Blood Money, jest bardzo fajny. Widzicie, biegamy z tymi woreczkami. Teraz szybciutko musimy się dostać do siebie. A ja wolę tędy. Oczywiście biegam z karabinem M16. Trochę się rozejrzę. Teraz już powoli trzeba uważać, bo przeciwnicy mogą próbować odbić nam kasę, bo można kraść sobie z tych samochodów opancerzonych kasę. No, ktoś już atakuje nawzajem. Więc albo możemy iść bezpośrednio do tego białego punktu i stamtąd spróbować zabrać cash, albo możemy iść do samochodu opancerzonego przeciwnej drużyny i im po prostu go zajumać. Okay. Tutaj już ziomale próbują nam zjumać. Trochę się tutaj zatrzymamy, chwilę. Widzę jakichś przeciwników, już nasi padli. Słuchajcie, pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Fajnie to wszystko wygląda. Graficznie też bardzo ładnie. Ogólnie to jest zrobione oczywiście na engine, na którym biega sobie Battlefield 4. Wszystko chodzi bardzo, bardzo płynnie. Ja mam ustawione na high. Mamy ziomala, pięknie, headshot, bonus. No i tak widzicie, M16A3 gram. Ups. No i niestety od tyłu ktoś mnie rozwalił. <clears throat> No i widzicie, w tym momencie ziomal, który mnie zabił, kradnie nam cash. I tak jak mówiłem, można brać ten cash ze środka, ale też można brać cash z samochodu opancerzonego przeciwnej drużyny. Dobra. Lecimy. Gdzie teraz polecimy? Zaraz zobaczycie. Aha, tutaj jest Evolution oczywiście. Spada sobie duży metalowy, jak to się nazywa? Duży metalowy Żuraw. <laughs> Nieważne. Dobra, spada coś takiego, można przejść. Okej. Tu trzeba uważać. No, gdzie jest ten ziomal? A, bawimy się w kotka i myszkę. Widzicie? Biegnie, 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 biegnie. A, zaraz go rozwalę. <laughs> Dobra. No i tutaj możemy zbierać kasę. Ogólnie proponuję wziąć jedno E i uciekać. Ja zrobiłem dwa i po prostu mnie z tyłu rozwalili. Chciałem trzecie wziąć. Już ktoś przyszedł i mnie rozwalił. Proponuję jedno wziąć i wtedy spierdzielać. No dobra. Ale tak wygląda jumanie kasy z opancerzonego samochodu przeciwnej drużyny. Dobra. Ach, prawie go rozwaliłem. Będzie asysta. Tak, zobaczcie, 96%. No dobra. Lecimy dalej. Naprawdę fajny pomysł. Okazało się, że DICE ze współpracy z drugą firmą już od dłuższego czasu pracowało nad tą grą. Gra jest naprawdę daleko posunięta, tak jak widzicie. Nie pamiętam, nie jest już ustalona data. O, proszę bardzo. Widzieliście? Kolega mi uratował tyłek. Najpierw trzeba sprawdzić, czy nie ma nikogo. Tak jak mówię, już ogólnie można zamawiać tą grę. Widzicie, wziąłem raz, już się nauczyłem i biegnę teraz do naszej bazy. O, tutaj widzicie samochód opancerzony. Lecimy tędy. Okay. Proszę bardzo. 100 metrów do twojego wołtu. Ogólnie, jeżeli byście chcieli, to już możecie w tym momencie złożyć preordera na Battlefield Hardline. Ja jeszcze trochę poczekam, ale ogólnie na pewno zaopatrzę się w tą grę, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Patrzcie, jest ziomal, który już się zbliża do naszego opancerzonego i umiał nam kasę pojazdu. Okay, powolutku, powolutku. Są goście, dobra, jeden down, drugi down.
Dobra. Tutaj jest następny gościu, pięknie.
God damn it, I need support!
Dobra, bo ja mam kasę na sobie.
I'm hit bad, man!
Okej. Zrobiliśmy deploy cash. Ups. Dobra. Lecimy dalej. Teraz z tego co pamiętam, chyba uderzę do punktu pobrania gotowy. Okej, tędy spróbuję. Postaram się trochę pobrać jeszcze gotówki. No i dobra. Jeszcze trochę, już zaczyna się muzyczka. Tutaj ogólnie trzeba bardzo uważać, bo dość często kępią ludzie na górze, na dachu. Jak chce się podejść, pobrać cash, to można zostać zdjętym. Okej. Bierzemy do pełna. Przy okazji patrzę się na max cash. Masz maksymalną ilość cash. Przy okazji patrzę się na mapkę, czy nie ma nikogo. Jakoś wolę iść dołem. Okej. Proszę bardzo, jeszcze przy okazji zdjąłem gościa, który chciał nas zjumać. Okej. Dobra, mamy przy wołcie gości. Pięknie. Elegancko. Zabrakło mi naboi. I to już jest koniec. Okej, dobra. 8 killi wygraliśmy. Naprawdę coś świeżego, coś nowego. Zobaczmy, jaki mam wynik. Okej. Dostałem dość sporo punkcików. Piąty poziom. Niedługo. No i zobaczcie, drugie miejsce, 8 killi. 3 razy mnie zabili i naprawdę bardzo, bardzo dużo punktów. Dobra, to by było na tyle. Super pierwsze wrażenia z Battlefield Hardlines. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie ocencie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!